Jak zwykle kolejne nowe doświadczenia. Nowe doświadczenie polegające na tym, że coraz więcej pomysłów, które mam, pomysłów, potrzeb, szans, które mogą zainicjować nowe pomysły biznesowe, publikuję na Instagramie, na Instagram Storiesie. No i powiem Wam o super ciekawym doświadczeniu, jakie zrobiłem właśnie kilka dni temu. Mam mnóstwo pomysłów na nowe sklepy internetowe, tylko jest jeden problem, że ja musiałbym je realizować, czy ja, czy mój zespół. A my się bardzo mocno skupiamy na tym, co robimy teraz, czyli na rozwoju OSM Power. Ale te pomysły nie dają mi spokoju i pomyślałem, idąc za radą Todda Henry'ego, żeby komuś te pomysły oddać, ale wyszło mi, że oddanie pomysłu to jest za mało, bo ludzie nie będą potrafili tego pomysłu zrealizować. Więc pomyślałem, oddam pomysł, pokażę moje know-how, poprowadzę po mentorsku, czy będąc partnerem, czy wspólnikiem tego nowego biznesu e-commerce'owego i poszukam takich osób na Instagram Storiesie. I powiedziałem, hej, jeśli masz chęć odpalić projekt e-commerce'owy, ale nie wiesz, jak to zrobić, no to się odezwij i zróbmy to razem, skoro masz zasoby czasowe, ja mam know-how, wiedzę, jak to zrealizować. No i zaskoczyło mnie to, że zgłosiło się kilkadziesiąt osób, natomiast żadna z nich, z wyjątkiem jednej osoby, dzisiaj skoczyła druga osoba, nie spełniały mojego kryterium. I tym kryterium było to, że dla mnie oczywistą rzeczą było to, że jak mam jakiś pomysł, no to rozpoczynam robienie go, czyli brudzę sobie łapki tym procesem. Czyli dla przykładu, jeżeli chcę założyć sklep internetowy, mój pierwszy sklep internetowy, no to zakładam go sam nieudolnie, na takiej platformie, innej śmaki, nie wychodzi, jest brzydka grafika, ale już zacząłem tym grzebać. A do mnie zgłosili się ludzie, którzy chcą, po prostu chcą coś robić. I ja nie mogłem zrozumieć, dlaczego jak ktoś chce coś zrobić, to nawet nie próbuje pierwszych kroków sam postawić, tylko czeka na gotowe rozwiązanie. No i gotowe rozwiązanie może być albo partner czy wspólnik, który wie, jak to zrobić, ty dajesz swój czas, albo zrobienie kursu online na przykład, w którym dokładnie powiesz, co trzeba zrobić, aby osoba, która ten kurs kupiła i chce go wdrożyć, musi zrobić, aby ten biznes internetowy jej wyszedł. Rozmawiałem o tym z Kamilą, najmądrzejszą osobą, jaką znam na świecie. Kamilą, moją żoną i wspólniczką w jednej osobie. I Kamila mówi, hej, ale nie traktuj ludzi w taki sam sposób, jak ty myślisz. Czyli nie próbuj znaleźć drugiego Marcina, czy tylko znajdź sposób pracy z tymi ludźmi, którzy są zupełnie od ciebie inni. I w momencie, jak zakomunikowałem, to dla mnie było oczywiste, że hej, już musisz tym grzebać. Zgłosiła się kolejna osoba, która potencjalnie wygląda dobrze. Czyli zaczęła już coś grzebać w tym sklepie internetowym, to już sprzedaje, nie wiem, jak to zeskalować, czy w ogóle zwiększyć sprzedaż, ja to wiem, więc teraz możemy ruszać dalej. Ale to mi pokazało, jak bardzo są ludzie od siebie różni. Nie lepsi, nie gorsi. Ja nie jestem lepszy od ciebie, czy odwrotnie, ale inni. I ja Ja ciągle o tym zapominam, bo nie mogę zrozumieć, jak to jest, że skoro mam pomysł, to go nie robię. Czy to robienie to może być po prostu odpalenie researchu i zobaczenie, w jaki sposób można ten pierwszy krok wykonać, aby ten projekt zaczął w ogóle żyć. A wiele osób czeka albo na pozwolenie, albo na więcej informacji, albo na polecenia i tak dalej, i tak dalej. Czyli z jednej strony moja inność jako przedsiębiorca to jest to skatalizowanie procesu. Mam pomysł, wdrażam i robię i rzeczy się dzieją, a z drugiej strony praca z ludźmi, którzy tego nie mają. To dla mnie jest super trudne. Cały czas się tego uczę, żeby pracować z ludźmi zupełnie innymi ode mnie, o innych kompetencjach, żebym ja mógł dać im coś, czego oni nie mają, a ja otrzymać na przykład zasoby, czy ręce do pracy, czy kogoś, kogo mogę ukształtować, żeby szedł w kierunku, którym wyznaczymy razem, albo który ja wyznaczę jako lider przedsięwzięcia. I jestem bardzo ciekaw, co powoduje, że ty, drogi widzu, od pomysłu do realizacji masz 100 tysięcy kilometrów odległości, a ja mam 5 centymetrów odległości od pomysłu do realizacji. Czyli innymi słowy, jaką mam inną osobowość, jakie mam inne lekcje, jakie mam inne doświadczenia, że od tego impulsu pomysł do działania jest bardzo krótki okres czasu. I jednocześnie moim minusem jest to, że jak już zrobiłem coś raz, to funkcjonuje, to mam problem z multiplikowaniem tego równolegle. Czyli ja bym teraz chętnie rozpoczął nowy projekt zupełnie, a bardziej sensowne i racjonalne biznesowo jest otwieranie podobnych projektów w podobnej branży, w kategorii sposobu działania w prawo, w lewo, czyli w ten sposób się rozwijać, a nie stawiać nowy projekt zupełnie od siebie różny. I dlatego właśnie pomyślałem, żeby zaangażować moją społeczność w to, żeby oni mogli się w ten sposób rozwijać. I znowu wychodzą mi dwie rzeczy, dwa kierunki. Mentoring dla bardzo małej grupy osób, gdzie będziemy razem wspólnikami, partnerami, a dla szerszej grupy kurs online'owy, gdzie dokładnie pokażę, w jaki sposób moje myślenie się sprawdza w kategorii e-commerce. I nieważne, czy ten kurs zrobię sam, z Mirkiem, na platformie polskiej, angielskiej, w formie wideo, mastermind, text, whatever, to będzie musiał być proces e-commerce'u rozłożony na części pierwsze, ale w taki sposób, żeby to widz był w stanie zrozumieć i wdrożyć, bez skrótów myślowych, jakich używa Marcin Osman. I to jest coś, czego się cały czas uczę, czyli rzeczy dla mnie oczywiste muszę dokładnie rozpisywać. Kolejny przykład. Prowadziłem wczoraj w sobotę Q&A, czyli wasze pytania, moje odpowiedzi na YouTubie właśnie. I tych pytań przewinęło się kilkadziesiąt.
I po 5, 6, 10 pytaniach wychodzi mi, że ludzie pytają cały czas o to samo, ale ubierają to w inne słowa i wydaje mi się, że to jest, wiesz, inne pytanie zupełnie. A to jest dokładnie to samo pytanie. Czyli jak promować biznes w internecie? Jak promować jakieś konto instagramowe? Jak zdobyć społeczność? I zdziwiło mnie to, że odpowiadałem na te pytania, dając rozwiązanie, dając rekomendację książkową, a wczoraj było bardzo, bardzo, bardzo mało zamówień na książki, które rekomendowałem podczas tego live'a. Było niedużo osób, około 90, 80 się utrzymało na tym live'ie, który nie był komunikowany za bardzo wcześniej. I to też pokazuje mi, że ludzie przychodzą po coś, otrzymują odpowiedź, mają rekomendacje, muszą zainwestować 50 zł w książkę i tego nie robią. I na kolejnym live'ie, spotkaniu, konferencji robią to samo. Zadają pytanie, otrzymują odpowiedź, mają rekomendacje i nie wdrażają tego. Czemu? Nie mam pojęcia. Czyli czego oni jeszcze potrzebują. I teraz ja, jeżeli jestem na konferencji, mam rekomendację, no to idę głębiej w content, który mi ktoś przedstawił, w odpowiedź na pytanie, które zadałem, którą on mi odpowiedział. No i w punkcie trzecim pójście głębiej w rekomendacje, na przykład książek, które poleca. I mi na maksa się opłaca kupowanie książek, które polecają moi mentorzy. Przedsiębiorcy, których słucham, ludzi, na których wykłady chodzę. No i w tym sposobem, właśnie dzięki takiemu podejściu, wydaliśmy książkę Feliksa Denisa, tą pierwszą, Jak zrobić duże pieniądze. Dzięki temu wydajemy kolejną książkę Feliksa, tą główną książkę, Jak zdobyć bogactwo, jak stać się bogatym, autorstwa Feliksa Denisa. Dalej, to dzięki takiemu podejściu mam na sobie koszulkę Roba Gryna Lecimy, którą sam mi przysłał. To dzięki temu, takiemu działaniu, zrobiłem z Robem dwa nagrania, dwa? Nie, jeden wywiad na YouTubie, który pojawił się u mnie i u niego i to miało ogromny wpływ na rozwój mojej społeczności YouTube'owej. I ten film ciągle pracuje na mnie, budując moją rozpoznawalność, rozpoznawalność Roberta i pigułki wiedzy, które z tego widzicie na Instagramie, powstały właśnie dzięki tej aktywności. I teraz, czemu o tych książkach mówię? No bo one budują mój biznes. Czyli to, że znalazłem fajny tytuł, rekomendowany przez fajnego przedsiębiorcę, który powstał w idealnym timingu, czyli dopiero w roku 2019, a nie wcześniej, mimo tego, że tę książkę znałem już w roku 2017. I wszystko się składa w jedną fajną układankę. Ale znowu było pójście za tym impulsem. Czyli zadaję pytanie, otrzymuję odpowiedź, wdrażam, idę za rekomendacjami. To jest taki sekretny sposób na pozyskiwanie nowych kompetencji przez Marcina Osmana i przez cały OSM Power. Czyli jeszcze raz, zadaję pytanie, dostaję odpowiedź, wdrażam odpowiedź, idę za rekomendacjami. I teraz Gdyby uczestnicy tego mojego live'a wczorajszego w liczbie 93 osoby, każdy z nich kupił dwie książki, głównie chodziło o dwie książki, książki Gary'ego Vaynerchuka, które im bardzo mocno pomogłyby, gdyby wdrożyli i gdyby je kupili, no to raz, że ja sprzedałem 200 książek w pół godziny, oni mają wiedzę, to do nich przyjedzie z samego rana we wtorek rano, a oni tego nie robią. I to jest dla mnie wyzwanie, żeby potrafić w jeszcze lepszy sposób docierać z moim przekazem do Was, moi widzowie, no bo jak zadajecie mi pytanie w kategoriach mojej eksperckości, no to Wam daję odpowiedź i ona jest prawdziwa, bo ją u siebie wdrożyłem. I to, że Wy tego nie robicie, no to jest smutne i to jest moja porażka też jako waszego twórcę wideo, mentora, kumpla internetowego, whatever. Nie? Że co zrobić, abym mógł się przedrzeć łatwiej przez wasze przekonania i żebym mógł wam pokazywać tylko, jak coś robić, a nie, że przekonywać was, że warto to robić. No bo to, że ja to, co wam rekomenduję, wiem, że działa, wiem, bo sprawdziłem u siebie, ale to wy tracicie czas, nie wdrażając tego dzisiaj i jednocześnie tracicie czas startu, odwlekając go w przyszłość. Albo w taką przyszłość, która się może nigdy nie wydarzyć. I to jest moje takie spojrzenie na tę sytuację z drugiej strony, strony twórcy. I moment, w którym jeśli obejrzałeś moje jedno wideo, 2, 3, 4, 5, ufasz mi, to co mówię ma dla ciebie sens, lubisz mnie oglądać i ja rekomenduję ci rozwiązanie, jakim jest zrób to, a głębiej wiedzy masz, więcej wiedzy masz na przykład w książce Gary'ego Vaynerchuka, albo mówię często, że jak myślisz o sprzedaży w internecie, to musisz przerobić książkę Sprzedawaj więcej, Marcin Osman, Kamila Kruk, no bo to są idealne narzędzia do rozwoju swojego biznesu. A wy tego dalej nie robicie. Jak tutaj można powiedzieć, że lecimy po swoje, jak nie lecimy po swoje, znaczy wy po swoje nie lecicie. A ja staram się jeszcze lepiej do was docierać każdymi kolejnymi materiałami, które wytwarzam. No, taka myśl dzisiaj. Bardzo takie wewnętrzające się wideo. <sighs> Czytaj i działaj. I ufaj moim rekomendacjom, bo one wynikają z tego, że my to u siebie przetestowaliśmy. I to działa. Więc pozwól, aby również zadziałało to u Ciebie.